Siemanko, zapraszam na kolejny odcinek serii DriftPassion. Na początku pokażę wam fotele oraz środek, a później zabiorę się za uzbrajanie silnika. Także miłego oglądania. Piona. Udało się już zamocować fotele. Jestem bardzo zadowolony, bo pasują tak jak tego chciałem. No i już wam pokazuję. Model MIRCO R T S w sumie jest idealnie dobrany pod moją wagę, szerokość pleców, także e, jak na mnie fitują idealnie. E, fajna też cena, homologacja F I A, dostawcą oczywiście jest Motorist, także polecam każdemu, kto zastanawia się nad wyborem foteli. Właśnie zabieram się za przerobienie blachy od swagiera pod mocowanie e, hydraulicznego ręcznego oraz dźwigni zmiany biegów, tak zwanego short shiftera, bo e, producent przewiduje montaż łapy po prawej stronie e, short shiftera, a ja zrobię to po lewej. Niestety koliduje to z fotelem, no i też jest ustawiony kąt mm, rozwarty, co mnie kompletnie nie interesuje, dlatego będę ją przycinał, wiercił nowe otwory i ustawiał po prostu tak, jak tego potrzebuję. Udało się wstępnie przygotować wnętrze, e, łapa i mechanizm zmiany biegów jest wstępnie przymierzony, fajerka też docelowa jest już na miejscu, także tak to się będzie prezentować. Do, oczywiście dojdzie jeszcze mm, panel startowy, no i wszystkie zegary, ale to wkrótce.
Dobra, zrobimy sobie szybciutki unboxing gratów, które przyszły i za które się teraz będę zabierał. W pierwszej kolejności łapa y, sprzęgła, oryginał A S O. No, wymieniam, ponieważ tamta już jest troszeczkę tu wytarta i podobno lubi dzwonić, więc nie będę ryzykował. Nie jest to tak duży koszt. Mm. Do łapy sprężynka i y, kulka, trzpień kulisty, też A S O. Y, no będzie nowe. Kolejna paczuszka to jest obudowa termostatu. Trochę słabo to wygląda. No ale taka musi być. Obudowa termostatu, bo tak jak wcześniej wspomniałem, wymieniam termostat na wersję od czterolitrówki. No i musi być po prostu inny. Inna obudowa, bo się nie mieści. Jest termostat, mam nadzieję, że jest to kompatybilne. Ok. Tu musi wejść w ten rowek konkretnie. O. Teraz się już dociśnie. Kolejna paczka, pompa S K F-a. Chyba będzie pasić. O. Plastikowe dziadostwo. No ale miejmy nadzieję, że posłuży. Do tego komplet uszczelek. Bardzo dobrze.
Żeby zamocować też ten termostat, niezbędny jest taki oto customowy adapter, yy, bo podobno nie pasuje. Zaraz się okaże, czy oby na pewno. No i ostatnia paczuszka. A więc są to poduszki silnika, specjalne, customowe. Yy, te gumy są z jakiegoś ultra wojskowej technologii, podobno nie do zabicia. Także mam nadzieję, że będzie mi to fajnie mm, funkcjonować. No i że zamknę maskę, bo jest podniesiony aż o siedemdziesiąt milimetrów. Ale po wstępnych przeliczeniach wszystko wygląda na to, że się uda. Także czekamy tylko na rozrusznik, żeby można było wkładać piec.
O ty ku...
Ha. Przyszedł rozrusznik, także szybki unboxing, przymiareczka.